Dzień dobry, dzisiaj chciałem pokazać ustawienia i regulację prasy Kubota pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt. Jest to prasa zmiennokomorowa o maksymalnej średnicy beli sto sześćdziesiąt centymetrów z rotorem oraz czternastoma nożami. W pierwszej kolejności ustawiamy sobie zaczep do ciągnika. Zaczep może być górny lub też dolny. Teraz mamy ustawienie zaczepu dolnego. Jeżeli chcemy zrobić zaczep na górny, trzeba rozkręcić obudowy, tutaj dwie śruby, przestawić go do góry, po czym wyregulować sobie samo zaczepienie do ciągnika jeszcze dodatkowo na tych dwóch śrubach. Wtedy główny wałek puszczamy stąd pod spód, a nie na górę. Teraz regulując sobie podbierak, wciągamy zawleczkę. Samo zabezpieczenie dajemy do samej góry. Zabezpieczamy sobie na powrót. Po czym cały, z drugiej strony, z drugiej strony robimy to samo. Te dwie śruby tutaj przytrzymujemy, to odbezpieczamy i wkrę-, rozkręcając ten gwint luzuje nam się sprężyna, gdzie gdy podbierak jest mm, ustawiony na wolny spływ, ma dotykać kółkami do ziemi. Jednocześnie doregul-, doregulowujemy sobie sprężyną, która służy jako odciąg do samego podbieraka. I robimy to w ten sposób, żeby przy naszej pracy podbierak zbierał nam tyle, ile jest potrzeba. Że sprężyny regulujemy z jednej i z drugiej strony. Tutaj mamy dodatkowo te dwie sprężyny służą do naciągu samej siatki, którą też po drugiej stronie regulujemy sobie na tych czterech kółkach, znaczy na czterech otworach. Jeżeli mamy bardzo słabą siatkę, możemy w ogóle zdemontować tą sprężynę i pozostać na jednej, gdyż siatka może słabej jakości urywać nam się, gdyż prasa ma bardzo mocny zgniot. No i potrzebuje w miarę dobrej siatki i też nie zleżałej, bo główny problem przy prasach pasowych, tutaj Kvernelanda, Kuboty, jest taki, że właśnie słaba siatka nam się rwie, po czym zarzuty są do tego, że prasa jest słabej jakości, a okazuje się, że wszystko jest winą samej siatki. Ta dźwignia jest to zabezpieczenie samej gilotyny, które powinniśmy sobie odciągnąć. Tu mamy zawleczkę. Opuszczamy to do dołu, po czym zabezpieczamy w ten sposób. Jest to do pracy w środku, żeby gilotyna nie spadła nam oraz nie pozbawiła nas palców, gdy będziemy w środku czyścić. Jeżeli chodzi o sam serwis, tu też smarować sobie kalamitki.
W późniejszym czasie, gdy sobie serwisujemy prasę, musimy zwrócić uwagę na napięcia łańcuchów, jeżeli chodzi o tą stronę. Większość jest oczywiście napinana na zasadzie napięcia automatycznego na sprężynach, natomiast ten łańcuch musimy sobie regulować już ręcznie. Oprócz tego mamy powyciągane częściowo kalamitki z przodu oraz z tyłu na klapie, które widać. Są to kalam-, każdy, każda z kalamitek jest do pojedynczego łożyska przypisana, więc mamy centralne smarowanie w jednym miejscu. I oprócz tych kalamitek tutaj mamy nalepkę, gdzie jeszcze znajdują się kalamitki na samej prasie, które powinniśmy prasować. I każda z tych kalamitek jest oznaczona takim znaczkiem, e, którą takim znaczkiem, który trzeba po prostu znaleźć, poszukać kalamitki, w którym miejscu jest do posmarowania. Druga strona prasy, mamy główny łańcuch napędowy. E, tak jak widać, jest to najdłuższy i najgrubszy łańcuch, na którym też mamy dwa naciągi. Tu mamy jeden napinacz, tutaj mamy drugi napinacz i tutaj jest, są nalepki, jak mają napinacze być ustawione już po pracy, po tam kilkuset belach, tam po tysiącu czy dwóch tysiącach bel do kontroli. Oprócz tego tu znajduje się centralne smarowanie łańcuchów, które jest rozprowadzane na pędzlach. I tutaj mamy samą pompkę, po której wieku znajduje się regulacja na każdej ze śrubek ilości oleju, który jest wylewany na pędzel, aby był smarowany łańcuch. Możemy sobie też dowolnie to ustawiać. Yy, oprócz tego kolejną rzeczą jest, tutaj mamy zawór na samym zbiorniku, dzięki któremu też możemy sobie przykręcić przepływ oleju, jeżeli nalejemy olej jest zbyt rzadki i po prostu pędzle będą nam lały. Żeby wyciągnąć noże, najpierw musimy opuścić podłogę oraz opuścić noże, to wszystko robimy ze sterownika. Po czym otwieramy sobie klapę do góry, zabezpieczamy tutaj zaworem, żeby nie spadło nam na głowę. Odbezpieczamy sobie tutaj dźwignią. Normalnie do pracy jest w ten sposób. Do wyciągnięcia noży odbezpieczamy ją do samego dołu. Nóż bierzemy do góry, do tyłu i wyciągamy. Zamiast noży możemy zastosować też zaślepki, które montujemy identycznie jak noże. Wtedy stosujemy tylko i wyłącznie do słomy, żeby noże nie brudziły się, nie zabijały piachem oraz resztkami słomy, bo będzie po prostu ciężko później wyciągnąć. Bo można prasować też słomę z schowanymi nożami, chociaż tutaj same końcówki będą wystawały i troszeczkę będą nam cięły słomę. Wkładamy tak samo jak wyciągaliśmy, czepiamy do dołu, po czym puszczamy w dół, nóż nam spada.
Zabezpieczamy sobie dźwignią. Jeżeli którykolwiek z noży będzie źle włożony, dźwigni nie będzie można zabezpieczyć, wtedy trzeba będzie poprawiać dany nóż, który był wyciągnięty. Zakładamy siatkę, znaczy zakładając siatkę, podnosimy elektrycznie do góry docisk, wjeżdżamy sobie w bok głównym wałkiem, ściągamy. Zakładając siatkę, zakładamy prowadnicę z powrotem. Siatka ogólnie ma być luźno, się kręcić nam na samych tych rolkach. Następnie samo założenie siatki, tam mamy rysunek, jak powinna być przewleczona siatka przez które wałki. I teraz tak, rozwijając siatkę, najpierw przekładamy pod wałkiem tutaj z naspawanymi sprężynami, jest to wałek rozprowadzający. Następnie nad tym drugim wałkiem, gdzie palce, odchylamy do tyłu tutaj zasuwę i wrzucamy około piętnastu do dwudziestu centymetrów siatki, aby ona nam zwisała w dół. Zamykając, zabezpieczamy, opuszczamy docisk i to cały, jeżeli chodzi proces zakładania siatki. Po uruchomieniu sterownika ustawiamy sobie tym przyciskiem wartości beli oraz ciśnienia, z jakim będziemy prasować, także ilość owinięć siatki. Mamy tutaj trzy wartości, trzy wartości, jeżeli chodzi o wielkość beli, dlatego że prasy Kubota prasują bele w trzech strefach. Tak samo mamy trzy strefy zgniotu. Do każdej ze, ze stref, gdzie mamy wielkość samej beli. Przestawiamy klikając strzałkami, wtedy nam tutaj obwoluta taka z kreseczek się pojawia. Przycisk i ustawiamy sobie, jaką wielkość chcemy uzyskać beli, zatwierdzając. I tak w każdym z trzech wartości. Mamy trzy programy do prasowania. sześćdziesiąt procent mamy na siano kiszonkę, trzydzieści procent mamy na siano oraz dziesięć procent mamy na słomę. Są to wartości wilgotności materiału, gdzie bary, które sobie ustawiamy, na każdym z programów możemy ustawić na sto siedemdziesiąt pięć, jeżeli chodzi o maksymalną, maksymalne ciśnienie prasowania. Po wybraniu każdego z programów, w zależności od prasowania, mamy przypisany po prostu do danej wilgotności materiału, czyli siano, kiszonki, siana oraz słomy. Wtedy na każdym z nich ustawiamy sobie wartość barów, w jakim mamy prasować, owinięć siatką oraz wielkości balotu. Wychodzimy tutaj domkiem. Następnie, żeby wejść w program do prasowania, musimy nacisnąć przycisk w postaci kłódki i to jest sam panel od mm, prasowania. Teraz tak, mamy umieszczone tutaj trzy ikony od podbieraka, podłogi oraz noży, które, przesta- które przestawiamy za pomocą tego, tej kropelki, z, z tym przyciskiem zagregowana, P D K.
Gdy sterując dźwignią od podbieraka, gdy przełączymy sobie na podłogę, możemy opuścić lub też podnieść podłogę. I tak samo z nożami możemy schować albo otworzyć noże. Hmm, tutaj mamy przycisk od startu. Możemy sobie ustawić start mechan-, możemy sobie ustawić start ręczny. Wciskając będziemy mieli, za każdym razem wystartuje nam prasa, lub drugim przyciskiem automatyczny lub ręczny. W automatycznym będzie nam po zatrzymaniu, w automatycznym po napełnieniu się komory prasy dostaniemy sygnał dźwiękowy. Trzeba się zatrzymać i automatycznie proces owijania siatką się rozpocznie. Natomiast przy ręcznym po sygnale dźwiękowym, gdy się zatrzymamy, musimy sami wcisnąć przycisk, że chcemy wystartować z owijaniem siatki. Ta ikonka jest to ikonka docisku siatki, dzięki któremu po naciśnięciu docisk nam wyjeżdża. To sobie pokażę filmik, że podnosi się i opada. Docisk nam wyjeżdża do góry i wtedy umożliwia nam założenie siatki. Po założeniu zawsze musimy sobie wcisnąć, żeby nam wróciło do poprzedniego stanu, gdyż jeżeli nie zabezpieczymy tego, nie będziemy mogli prasować. Po prostu pokaże nam błąd, też zacznie pikać. Belkę minimalnie możemy owinąć, kiedy owinie na, zwinie nam na czterdzieści centymetrów, wtedy możemy podać siatkę ręcznie oraz owinąć takiego małego balocika. Jeżeli nam została sama końcówka siana, słomy czy też siano kiszonki, nie chcemy z tym jeździć w prasie, to możemy taką małą belkę owinąć, gdyż od czterdziestu centymetrów jest już możliwość owinięcia siatką. Hmm, tutaj mamy ilość belek, które zrobimy. Teraz te ikony to jest też szybki dostęp do tego, co ustawialiśmy sobie wcześniej. Tutaj sobie wybieramy, jak, jaką wilgotność materiału mamy i co będziemy prasować, przeskakując sobie strzałkami, zatwierdzając. Następnie możemy sobie zwiększyć albo zmniejszyć maksymalną średnicę balotu, też na bieżąco, oraz tutaj owinięcia siatką. Dodatkowo mamy ikonkę kierownicy, która będzie nam pokazywała strzałkami, jeżeli balot będzie nawijany krzywo, żeby skręcić w drugą stronę i nabrać masy, tak żeby balot się naprostował. Wybierając sobie ustawienia prasy, Mamy dwie rzeczy jeszcze do ustawienia. To jest wartość, kiedy po jakim czasie ma wystartować nam automatyczne owijanie siatką, które sobie ustawiamy w ten sposób od praktycznie jednej dziesiątej sekundy do dziesięciu sekund. I następne jest to doregulowanie wielkości balotu. Po ustawieniu e, maksymalnej wielkości balotu, tam sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści centymetrów i zrobieniu pierwszej belki, gdy ją wyrzucimy, po prostu tam jest albo za mało, albo za dużo, możemy sobie zmniejszyć plus minus dwadzieścia centymetrów w każdą ze stron, żeby balot wychodził nam idealnie taki, jaki chcemy. Już po wybraniu kluczyka i wciśnięciu Counters mamy ogólny przebieg prasy, czyli ile zrobiła nam belek oraz ile siatki zostało zużytych, oraz przebiegi takie tymczasowe, gdy pracujemy, możemy sobie każdy z nich skasować. To jest dobre, jeżeli ktoś pracuje usługowo, po prostu potrzebuje, żeby wiedzieć, ile na danym polu zostało zrobionych balotów. Mamy pięć zakładek, w których możemy sobie zrobić pięć pól, natomiast tutaj nie możemy tego skasować. To jest, mówię, ogólny przebieg prasy, który mamy wyświetlany.